Proszę Państwa, kończy się remont ulicy Sportowej. To już Państwo też wiedzą. Zaawansowany jest remont odcinka takiego, można powiedzieć, podwórka w okolicy Waryńskiego przy Banku Spółdzielczym. Tam też niebawem te prace zostaną zakończone. Ale jako ciekawostkę podam Państwu, że jesteśmy w trakcie wyłaniania wykonawcy. Przygotowujemy przetarg na montaż dwóch toalet. Te toalety staną na zalewie i w rynku, albo w okolicach rynku. Mamy dwie takie lokalizacje i będziemy chcieli wreszcie zabrać z rynku tę toaletę typu toj-toj, no i postawić coś właśnie na miarę XXI wieku. Sądzę, że z tymi tematami dwoma i na zalewie, i w okolicach rynku uporamy się do końca października. Dodatkowo w przygotowaniu mamy dokumentację na remont ulicy Lubawskiej, dokumentację na remont ulicy Leśnej, a w zasadzie wykonanie tej drogi, bo jej tam praktycznie nie ma. I proszę Państwa, myślę, że w tym tygodniu podpiszemy również umowę na dokumentację przebudowy, modernizacji, całkowitej przebudowy gmachu dawnej szkoły numer 5, dawnego gimnazjum. Będzie to rzecz, którą chcemy przystosować na potrzeby seniorów, przedszkola i żłobka. W przygotowaniu również przetargi na dokumentację ulic Nadrzeczna, Zielona, Lipowa, Legnicka i na dokumentację kładki na ulicy Wiejskiej, która też jest przez mieszkańców oczekiwana, a która po prostu zdegradowała się tak mocno, że trzeba ją było zamknąć. To są takie rzeczy, które związane są z inwestycjami. Zapomniałem, tuż obok mamy przecież schody, nowe schody prowadzące z parku na ulicę Cichą i te schody są również w trakcie już wykonania. Nie pamiętam, kiedy jest umowny termin zakończenia, ale myślę, że to będzie jeszcze w wakacje. Także jak Państwo widzą, sporo się dzieje, wbrew temu, co się mówi, że się nic nie dzieje w Kamiennej, że prace nie postępują, że jest zastój. Niektórzy mówią, że nie widać nic nowego, nic ciekawego. Wydaje mi się, że wystarczy przejść po mieście, żeby te zmiany zobaczyć. Ja oczywiście jako burmistrz chciałbym więcej tych rzeczy mieć już na koncie. Chciałbym, żeby ten front robót był szerszy, ale w tej chwili jesteśmy, proszę Państwa, uwarunkowani głównie brakiem dokumentacji, prawda? Nie możemy nawet, starając się o środki, nie możemy wystąpić nawet z wnioskiem, kiedy nie mamy dokumentacji. I tu jest rzecz której nie udało nam się nadrobić po poprzednikach, ponieważ oni nie zostawili, wbrew temu co mówili, pełnej szuflady projektów. No staramy się jakoś to uzupełniać, ale niestety długo to trwa i nie zawsze trafiamy na solidnych wykonawców. Jak powiem Państwu, że umowa na wykonanie modernizacji budynku przy Lubawskiej miała być podpisana miesiąc temu, to się Państwo zdziwią, dlaczego do tego podpisu nie doszło. Otóż nie wiem dlaczego nie. Wyłoniona firma nie odezwała się do nas i umowy nie podpisała. Po prostu zdarzają się takie historie. Są momenty, w których wykonawca stwierdza, że na przykład dał zbyt niską cenę, że zmieniły się tak warunki, że on po prostu w tej cenie się zwyczajnie, mówiąc kolokwialnie, nie wyrobi. Wobec tego rezygnują nawet z podpisania umowy, a to powoduje opóźnienia, bo musimy od nowa prowadzić procedurę przetargową. Także wracając do tematu tego placu, ja ogromnie się z tego placu cieszę. Cieszę się jako burmistrz i jako dziadek, ponieważ moje wnuczki też korzystają z tego placu, więc mam podwójną <laughs> satysfakcję. No ale oczywiście jest to plac otwarty dla wszystkich. Serdecznie wszystkich zapraszam tutaj i bardzo proszę korzystać, cieszyć się i oczywiście uważać na sprawy bezpieczeństwa, bo to jest rzecz, którą wszyscy dorośli powinniśmy mieć na uwadze.
Panie burmistrzu, chciałem się zapytać, czy kolejne place tego typu będą realizowane w mieście Kamienna Góra w innych lokalizacjach?
Ja myślę, że gdy chodzi o place, to my nie mamy już tak złej sytuacji, prawda? Jest plac przy Ściegiennego, nowy praktycznie, jest plac przy Kościuszki, spory. Tutaj mamy ulicę Piastowską, gdzie powinniśmy jeszcze taki plac zrobić. No myślę,
Ulica Lubawska.
że na ulicy Lubawskiej. Tam powstał plac, ale on, powiedzmy sobie, jest taki dość skromny. Należałoby go rozbudować, żeby właśnie z terenu Lubawskiej, całego osiedla, tam dzieci miały naprawdę dobre warunki i myślę, że to jest do zrobienia. Ale przypominam, że już, <clears throat> przepraszam, <clears throat> tam dzięki staraniom pani radnej Seweryniak też ten plac powstał i jest. Jaki jest, to jest, ale rzecz jasna, gdy będą środki, to będziemy starali się go rozbudować. No czekamy jeszcze na wnioski mieszkańców, w jakich miejscach powinny się pojawić takie place. Proszę też jednak mieć na uwadze, że to nie są tanie rzeczy, ale no od czego? No my jesteśmy od tego, żeby realizować wnioski mieszkańców, więc jeżeli będzie wniosek i uzasadniony i nie będzie dotyczył dwóch budynków, czy jakoś bardzo małego kwartału, no to oczywiście będziemy starali się lokalizować i budować takie place.
A przypomni pan, ile ten plac zabaw, wymiana tych sprzętów kosztowała?
174 tysiące złotych, proszę Państwa, i do tego jest ta siłownia, która jest również za nami.
To jest też rzecz nowa, więc na tę ilość tych urządzeń plus siłownia, to uważam, że to jest akurat bardzo korzystna cena. Przyznam, że sami jesteśmy może nie zaskoczeni, ale bardzo zadowoleni z tego, że w tej cenie udało się nam znaleźć wykonawcę przy tej ilości urządzeń.
Panie burmistrzu, czy stare urządzenia można było jeszcze gdzieś zagospodarować, czy to już były urządzenia, które były niebezpieczne dla dzieci?
Wydaje mi się, że to się już do niczego nie nadawało, ale nie znam szczegółów, czy to zostało już oficjalnie zutylizowane, czy co się do czegoś nadaje, ale jak oglądałem to jeszcze niedawno, to wydaje mi się, że one zupełnie już nie nadają się do użytku, przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa.
Panie burmistrzu, znajdujemy się na Górze Parkowej, to miejsce, które odwiedza każdego dnia bardzo duża ilość osób, nie tylko tych, którzy przychodzą tutaj na plac zabaw, ale również tych, którzy korzystają z tych schodów, które są kilka metrów dalej. Dzisiaj ta budowa czeka, tak naprawdę ona się rozpoczęła i wkrótce będą nowe schody.
Będą te nowe schody i proszę Państwa, no, w miejscu zupełnie innym. Tak wyszło projektantom, że tak będzie lepiej je tam zbudować. Będą betonowe, nie naturalne, nie z drewna i nie usypane z ziemi, więc będą na pewno trwalsze, ale no cóż mogę powiedzieć, też mamy tu zarzuty, że nie ma tam podjazdu czy udogodnień dla osób niepełnosprawnych. Wobec tego powiem raz jeszcze, że bardzo by nam to podrożyło koszt i niestety nie mieliśmy w tym momencie środków na takie zadanie. Z drugiej strony, no cóż, no będą nowe schody, tak? Jakby ich nie było, to musielibyśmy korzystać ze starych, czyli też na pewno duże utrudnienie. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że no tam, gdzie można, należy realizować dla osób niepełnosprawnych udogodnienia, pomagać im w poruszaniu się po mieście. Natomiast zarówno na zalewie, na tej ścieżce, o której mówiłem, że niebawem ją rozpoczniemy, jak i tutaj, takiej możliwości nie było. Tam i tutaj, i tam ze względu na warunki techniczne i po prostu ze względu na koszty. Także mam nadzieję, że mimo tych ograniczeń i mimo tych niedogodności jakoś nam osoby niepełnosprawne ten temat wybaczą, czy no, po prostu wykażą zrozumienie. Wiem, że to nie jest na pewno rzecz najlepsza, bo idealnie by było, gdybyśmy zrobili to, ale i warunki techniczne, i koszty nie zawsze nam pozwalają.
Panie burmistrzu, chciałbym się zapytać również o ulicę Papieża Jana Pawła II w Kamiennej Górze. Ten termin jest bodajże do końca miesiąca. Czy dzisiaj już wiadomo, że trzeba będzie ten termin przedłużać?
No my sobie nie wyobrażamy przedłużenia tego terminu. Wykonawca zapewnia, że zrobi wszystko, żeby go dotrzymać i mam nadzieję, że tak będzie. Jedyne, co nas może naprawdę ograniczyć w tej sprawie, to warunki pogodowe. Jeżeli by się nam przytrafiły jakieś bardzo duże deszcze, no to wtedy wykonawca będzie miał poważny problem. Tak deklaruję, że 2 czy 3 ekipy, które będą kładły tę kostkę, będą pracowały non-stop, żeby dotrzymać terminu.
Panie burmistrzu, jeżeli już jesteśmy w temacie ulic, chciałbym zapytać się o jedną chyba z najgorszych ulic w mieście, ulicę Śląską w Kamiennej Górze. Wymieniał Pan dzisiaj ulice, na które przygotowywana jest dokumentacja. Co z ulicą Śląską?
Ulica Śląska czeka na decyzję o odstępstwie od warunków technicznych, które musi droga spełniać. I jeżeli takie odstępstwo z ministerstwa dostaniemy, to będziemy ogłaszać przetarg na dokumentację i wykonawstwo, więc myślę, że to będzie kwestia tego roku, ale jesieni. Natomiast wcześniej będziemy ogłaszać przetarg na taki częściowy remont ulicy Słowackiego i Traugutta, bo tutaj państwo radni i mieszkańcy też postulują, żeby w trybie nagłym poprawić tę nawierzchnię i będziemy ją robić tym systemem, którym kilka lat temu została zrobiona ulica Marii Curie Skłodowskiej, więc szansa, jeśli znajdziemy wykonawcę, szansa jest na zrobienie tych dwóch ulic w tym roku, natomiast Śląska to jest przyszły rok. Ja mogę tu śmiało powiedzieć, że w ten czy w inny sposób Śląską zakończymy w przyszłym roku.
Panie burmistrzu, ale dzisiaj tam jest bardzo duży problem. Problem z tym, że padające deszcze wypłukują tą warstwę, która jest tam od czasu do czasu dokładana, no i robią się bardzo duże koleiny.
Proszę Państwa, ja sobie zdaję sprawę z tego, że takich miejsc jest w Kamiennej Górze więcej. Ta ulica czeka już dłuższy czas na dokończenie rozpoczętego kiedyś tam remontu. Ja wiem, rozmawiam z mieszkańcami, oni do mnie też przychodzą w tej sprawie, dlatego jak będę mógł, postaram się przyspieszyć. Ale tutaj musimy mieć odstępstwo, zgodę na odstępstwo, inaczej nie mieścimy się tam w granicach działek, które posiadamy, przynajmniej w jednej części tej ulicy Śląskiej. Po szczegóły odsyłam do pana kierownika Wydziału Inwestycji, pana Dariusza Adamczyka, ale jak mówiłem, ja bym chciał temat ulic w mieście zakończyć w przyszłej kadencji.
Jeśli nie uda mi się zrobić Nadrzecznej czy Zielonej, bo zakładam, to takie ulice jak Śląska, jak Słowackiego, którą wspomniałem, Traugutta, jak Leśna, mam nadzieję również Lipowa, to zrobimy po prostu w tej kadencji i to wszystko na ten temat. To trzeba zrobić i nie ma w ogóle od tego odstępstwa.
Panie burmistrzu, korzystając z okazji, że się spotykamy, a pan jest członkiem, znaczy jednym z czterech inicjatorów inicjatywy referendalnej w sprawie odwołania Rady Powiatu, chciałam zapytać, bo od piątku znowu można zbierać głosy. Pytanie takie, bo o to często mieszkańcy nas pytają, a państwo o tym nie poinformowali w piątek na swojej stronie. Gdzie można te głosy zbierać, kto te głosy zbiera, czy to dalej zbierają podległe jednostki, czy jak to wygląda?
Nie, proszę Państwa, otóż nie zbierają już podległe jednostki, będą zbierać to wolontariusze, będą to zbierać ludzie, którzy z tą ideą się utożsamiają, którzy się pod nią podpisują. My podamy, jak nie dzisiaj, to jutro na tej stronie referendalnej adresy takich miejsc, ewentualnie kontakty do osób, które właśnie będą miały listy i będą te listy udostępniały mieszkańcom, a później je zbierały. Także absolutnie nie będzie zbierania podpisów w urzędach czy w jednostkach podległych miastu,
Nie będzie, bo?
bo przepis nie pozwala, żeby organizować takie zbiórki.
A czy pan ma wiedzę, co się stało z tymi listami, które zostały podpisane i uzbierane jakby przy tym falstarcie?
Ja myślę, że one zostaną po prostu zutylizowane, czyli one są niestety nie mogą być wykorzystane, tak powiem.
I tu się pojawia pytanie o ochronę danych osobowych. Tam jest dosyć sporo tych danych na listach. No i teraz tak, kto to ma? Czy ktoś to ma w jednej puli, czy one są ciągle rozrzucone, bo zbierali, jak wiadomo, i mieszkańcy, i urzędnicy.
Mhm.
Jak to wygląda? Kto jest, nie wiem, jest tutaj jakaś osoba odpowiedzialna za ochronę tych danych, jakiś inspektor danych osobowych?
To znaczy my te listy zbieramy, one do nas wracają i one zostaną po prostu zniszczone.
Mhm.
Tylko tyle mogę na ten temat powiedzieć. Natomiast nie spotkałem się nigdy z tym, żeby był jakiś inspektor ochrony danych przy zbieraniu podpisów, czy to w tej wyborczej, czy referendalnej akcji.
Tak, jest to pytanie.
Podpisy po prostu są zbierane tak jak zwykle i trafiają do organizatorów. Czy one trafią do mnie, czy trafią do wójta Straussa, czy do...
No zwykle finalnie właśnie lądują u komisarza wyborczego i to jakby gwarantuje to bezpieczeństwo, a...
Ale finalnie gwarantują, faktycznie u komisarza lądują te przepisy, te podpisy, ale najpierw muszą trafić do organizatorów, czyli jak są wybory, to trafiają do przedstawicieli komitetu wyborczego.
Mhm.
Jak jest referendum, to do przedstawicieli referendum.
inicjujących referendum. Także tutaj nie widzę problemu. Natomiast oczywiście trzeba pilnować, żeby te listy nie znalazły się gdzieś w miejscu publicznym, czyli gdzieś w koszu na śmieci, bo ja sobie takiej sytuacji nie wyobrażam. Bardzo bym nie chciał, żeby coś takiego się wydarzyło i mam nadzieję, że wszyscy, którzy słuchają, wszyscy, którzy zbierali, też mają tego świadomość, że to są dane wrażliwe i trzeba po prostu z nimi obchodzić się w sposób szczególny.
Panie burmistrzu, chciałbym na koniec zapytać jeszcze o zmiany w komunikacji miejskiej. Zmienia się rozkład jazdy miejskich autobusów.
Tak, będziemy też jeździć do sanatorium, popularnie tak określamy w Kamiennej Dolnośląskie Centrum Rehabilitacji. Tam też będą kursy. Będzie to kilka kursów dziennie i myślę, że to jest też ukłon w stronę tych, którzy postulowali, żeby te nasze miejskie autobusy również tam jeździły.
Na działki też, przepraszam?
Myślę, że fajnie. Na działki też, na Słowackiego. Także komunikacja nam się rozwija i dzisiaj jest już elementem, którego nikt nie kwestionuje, łącznie z tymi, którzy na początku mówili, że są to pieniądze wydawane w sposób niegospodarny, że jest to wożenie powietrza. No proszę Państwa, po kilka tysięcy osób korzysta miesięcznie z tej komunikacji, więc naprawdę wydaje mi się, że temat jest poza dyskusją. Mieszkańcy się już przyzwyczaili i nikt chyba sobie już nie wyobraża, że można to w jakiś sposób zamykać, zlikwidować. Trzeba to, jeśli jest możliwość, to jeszcze rozwijać.